Obok mnie na kanapie wokalista zespołu Osiem lat w Tybecie. Zespół, który został wybrany przez naszych czytelników i uczestników koncertu półfinałowego w plebiscycie Nasze Miasto Gra. Jak czujecie się po zwycięstwie?
Znaczy nie wiem, jak się czują koledzy z zespołu, bo nie mieliśmy przyjemności jeszcze porozmawiać. Natomiast ja czuję się bardzo dobrze, tym bardziej, że to jest nagroda od, od publiczności. To zawsze najbardziej, według mnie, najbardziej cieszy, przynajmniej mnie. No i chyba jest najbardziej cenna jednak, jakby nie było.
Proszę mi powiedz, kto zadecydował o udziale w tym plebiscycie?
<laughs> Do końca, jeżeli dobrze kojarzę, to, to, się, to był czysty przypadek. Dostaliśmy maila po prostu do naszego zespołu, że coś takiego się dzieje, no i postanowiliśmy wziąć udział, tak?
Mhm.
Wzięliśmy udział i jakoś tam poszło. Jesteśmy tutaj, no już dość, dość fajnym etapie tego kon- całego konkursu, że tak powiem.
Mhm. Powiedz mi troszeczkę o was. Co gra Osiem lat w Tybecie, skąd jesteście i w ogóle skąd się znacie?
Mhm. Znaczy my jesteśmy w ogóle z, ze Śląska Cieszyńskiego.
Mhm.
To jest Strumień, takie małe miasteczko w powiecie cieszyńskim. My gramy dziesięć lat jako tako, przynajmniej pod tą nazwą Osiem lat w Tybecie. Gramy dziesięć lat. Skład, skład się troszkę zmieniał na, na przestrzeni tych lat. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Dwóch członków zespołu, to jestem ja i, i perkusista Grzesiek, to jesteśmy od początku, tak?
Mhm.
Doszła do nas teraz nowa krew, młodzi są bardzo aktywni, że tak powiem. I coś zaczęło się takiego dziać, że każdy z nas czuje, że to jest to. Natomiast co gramy? No, nie wiem, no gramy rockową muzykę, to wiadomo, że to jest takie bardzo ogólne, natomiast żeby to jakoś określić, trzeba było spytać kogoś, kto tego słucha.
Mhm.
Bo my możemy mieć trochę o tym pojęcie tak wypaczone, bo to jednak to robimy i ciężko mówić o sobie.
Mhm. Interesuje mnie trochę skąd nazwa. Czy możesz zdradzić jakąś historię, która jest związana z tym?
Ja, ja czułem, że to pytanie będzie, bo jeszcze się nie obyło, nie żebym tu jakoś się słodził sobie czy coś, natomiast przy każdym jednym wywiadzie jest to pytanie. Na, nazwa nie ma nic wspólnego z, z filmem osiem lat, siedem lat w Tybecie, przepraszam, w którym grał przystojniak Brad Pitt, tak? Wcześniej była książka jeszcze, o tym też mało kto wie.
Mhm.
Nazwa wzięła się, no, byliśmy młodzi, mieliśmy jakoś tam chyba wyobraźnię dużo lepiej rozwiniętą. Nie wiem, czy tłumaczyć to tak dosłownie, czy, czy, czy może zostawimy to w ten sposób.
Jak uważasz?
Chodziło mniej więcej o to, że jak człowiek czegoś nie potrafi, jak ma jakieś problemy i tak dalej, i tak dalej, To na początku powinien się udać do, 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 do amazońskiej dżungli na osiem lat. Nie wiem dlaczego osiem, tak? Jakoś nam się liczba osiem skojarzyła z czymś chyba fajnym. Z samym nożem, jak tam przeżyje, to będzie okej, tak? Natomiast żeby dojść do prawdziwego takiego stanu, że jest, że się czuje fajnie, to po tej amazońskiej dżungli natychmiast do Tybetu na osiem lat. Medytacja, mnisi. I jak to przeżyje, to na pewno będzie się już miał rewelacyjnie. Tak pokrótce to, co mogę powiedzieć.
Super, dzięki. A powiedz mi jeszcze, spodziewaliście się, tak między nami, spodziewaliście się, że zajdziecie tak daleko w tym plebiscycie?
Yy, to znaczy tak, jeżeli chodzi o, o to, jak daleko zaszliśmy, to ja chciałem tutaj zwrócić uwagę na to, że, że to wszystko jest dzięki naszym fanom, tak? Bo jakby nie było, pierwszy etap przeszliśmy, ja cały ciągle tutaj pani, przepraszam.
Spokojnie.
Pierwszy etap przeszliśmy też dzięki głosom publiczności i teraz znowu udało się od tej publiczności naszej te głosy dostać, dlatego no ja nie wiem, no czy spodziewaliśmy się, no gdzieś tam w środku każdy liczył na to, że przejdziemy. Natomiast e, ja osobiście liczyłem na to, że przejdziemy bardziej głosem, jak już, oczywiście, głosem jury, dlatego że nie jesteśmy stąd i no, naturalną koleją rzeczy jest to, że łatwiej dojechać komuś jest bliżej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak?
Mhm.
E, a stało się zupełnie inaczej, no to jest, to jest fantastyczne, no, zaskoczenie niesamowite. Tutaj oczywiście ukłony dla naszych fanów, którzy, którzy no chyba nas jeszcze nigdy nie zawiedli, no i kolejny raz pokazali, że, że są niesamowici.
Przed wami jeszcze finał, a potem, jeżeli wygracie, występ na scenie e, Luxfestu. Proszę, powiedz mi, czy już macie jakiś taki zarys repertuaru, co byście chcieli zagrać na poznańskiej scenie?
Mm, to znaczy, mamy dość dużo tych kawałków, no jednak dziesięć lat, dziesięć lat grania to, to, to jakiś tam repertuar się stworzył i to nie mały. Co będziemy grać? No my jesteśmy wielkimi fanami Luxtorpedy. Na koncertach często, często gramy w koszulkach Luxtorpedy, na gitarach są naklejki Luxtorpedy. Bardzo nam ta kapela imponuje. No i chyba zagralibyśmy takiego... Nie wiem, myślę, że zagralibyśmy numery, które, które czujemy, że wypadałoby zagrać przed Luxtorpedą po prostu.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia.
Ja dziękuję serdecznie, naprawdę. Dziękuję jeszcze raz.